Witam Was, drogie przedszkolaki, na kolejnej naszej katechezie, na kolejnym naszym spotkaniu. O czym dziś będziemy mówili, to nas do tego wprowadzi piosenka. Posłuchajcie.
To pasterz wyjątkowy, choć miał owiec wielkie stado, to dbał o nie w dzień i w nocy i im służył radą. Choć sto owiec miał, lecz każdą przywołać umiał po imieniu. Wiedział, która stoi w słońcu, która w cieniu. E, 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 e. Tararara, ta, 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 tara. Pasterz owiec nie opuszcza, chce je wszystkie mieć przy sobie. Napomina je, by czujność miały w głowie.
Nie oddalaj się od stada.
Tak ostrzega dzień po dniu. Pasterz dobry, trzeba przyznać rację mu.
Wilk podstępny jest w pobliżu, na zbłąkaną owcę czeka. Jest zły, no i kłamie, nawet kiedy coś przyrzeka.
Lecz jedna z owiec nie wierzy, myśli, że pasterz kłamie. Myśli, że gdzieś lepszą trawę ma ktoś dla niej.
A może źle radzi pasterz, gdy każe blisko się trzymać? Wilk trawę lepszą ma, ją smaczniej się wcina.
U mnie trawa słodka tak, jak te twe słodkie oczęta. Bez pasterza będziesz tu w niebo wzięta. Chodź teraz ze mną i bądź wolna, bo nie kocha pasterz ciebie, kocha twą, twą owczą wełnę, a nie ciebie.
Wilk już oszukał zagubionych owiec sporo, a więc pasterz liczył je, liczył dość późną, późną porą.
Gdzie owieczka? Jednej brak.
Zasmucił pasterz swe serce, bo owce są nieposłuszne, jedna zginęła. I owcy szukał mimo wiatru i mimo deszczu w upalną noc śnieżną. Jak gdyby nie miał innych owiec, lecz jedną. O krok od śmierci owca była, oj o krok. Lecz przegnał apetyt wilka, pasterz och. Zwiewał ile tchu miał w płucach, wilk podstępny, bardzo zły. Uciekaj, wilku, nie wracaj, bo przecież my, pomimo że jak mała owca popełniamy też błąd, to w pasterza sercu chcemy swój znaleźć kąt. Zbłąkaną owcę wyratował dobry pasterz, dobry pan. Ten, kto zna pasterza serce, nie jest sam. Gdy znalazła się owieczka, był szczęśliwy cały dom. Warto blisko być pasterza, być gdzie on. Warto blisko być pasterza, być gdzie on.
Już dobrze wiecie, powiemy dziś o dobrym pasterzu i o pasterzu, który zagubił swoje owce. Jak uważnie słuchaliście, tych owiec było sto i jedna się zagubiła. Ale pasterz, słuchajcie, zostawił nam tutaj w naszej tymczasowej sali, w tymczasowej klasie, w której, będzie, w której się dziś spotykamy, zostawił nam pewne ślady. Zaraz zobaczycie te ślady. No dziś nie będzie w plenerze, bo pogodę mamy przepiękną, jest zimno i pada deszcz, więc będziemy tutaj. A jakie ślady zostawił nam Pan Jezus, zostawił nam dobry pasterz, to zobaczymy, jak odwrócimy kamerę w drugą stronę. Słuchajcie, dobry pasterz nam tutaj zostawił trochę śladów. Zaraz sobie do każdego tego śladu podejdziemy. Co my tu takiego mamy? Mamy tu dwie stopy i łzy, które, które pasterz uronił, szukając swojej zagubionej owcy. Pod każdą Spod każdym z tych śladów jest jakaś wskazówka dla nas, yy, mówiąca nam właśnie o tym, dobry, o tym dobrym pasterzu, jaki on jest. I teraz podejdziemy i będziemy każdy ten ślad, yy, yy, sprawdzimy każdy ten ślad, który zostawił nam dobry pasterz. Jesteśmy teraz przy śladach stóp naszego, naszego dobrego pasterza. Podchodzimy do pierwszej, a zaczniemy od tej. Zobaczymy, czy coś pod tym śladem nam dobry pasterz zostawił. Zostawił nam taką oto informację. Dobry pasterz zna swoje owce. Właśnie, dobry pasterz wie, ile tych owiec jest. Wie, jeśli się któraś zgubi. Więcej, wie, jak każda z tych owiec ma po imieniu. Zna każdą owcę po imieniu. Potrafi ją zawołać i ta owca do niego przychodzi. No to idziemy zobaczyć, jaki jest drugi ślad. O, już nam złapało ostrość. Dobry pasterz prowadzi swoje owce. W Izraelu dobry pasterz i w ogóle pasterz zawsze szedł na czele stada. My mamy obraz pasterza, przeważnie górala, który idzie sobie gdzieś tam za owcami. Pewnie jak mieliście okazję być w górach z rodzicami, to takiego właśnie pasterza widzieliście, który prowadzi, prowadzi, który idzie za owcami. W Izraelu było odwrotnie. Dobry pasterz szedł na czele, pokazywał owcom, gdzie mają się paść. I tak samo jest z nami. Dobrym pasterzem dla nas jest oczywiście Pan Jezus i to On ma nas prowadzić poprzez rodziców, nauczycieli, poprzez księdza na katechezie, poprzez waszych dziadków i tak dalej, tych, którzy, którzy się wami, wami opiekują. W ten sposób dobry pasterz prowadzi nas do siebie i prowadzi nas jako swoje, jako swoje owieczki. Idziemy do kolejnego śladu. Teraz już idziemy do łez, które uronił, ale w tych łzach też czegoś się o dobrym pasterzu dowiemy.
O, jest pierwsza łza. I tu mamy karteczkę kolejną. I cóż się z tej karteczki dowiemy? Że dobry pasterz jest kochający. Dokładnie tak. Dobry pasterz jest pasterzem kochającym. Co to znaczy? Że Pan Jezus zna swoje, Pan Jezus kocha przede wszystkim swoje owieczki. I dał tego przykład w wieczerniku, kiedy po pierwsze umył nogi swoim uczniom przed wieczerzą, a potem zostawił się właśnie pierwszemu kościołowi, całemu kościołowi w mszy świętej. Takim szczytem miłości była ofiara Pana Jezusa na krzyżu. I ta miłość była tak, słuchajcie, wielka, że nie pozwoliła Panu Jezusowi zostać w grobie. Wiemy doskonale, wasi rodzice wam o tym pięknie opowiadali, że Pan Jezus po trzech dniach powstał z grobu, bo tak kochał, tak kochał człowieka. Taka jest właśnie miłość Pana Boga. Idziemy do kolejnej łzy. Wypadła karteczka. Dobry pasterz jest pełen zaufania. Dokładnie tak. Moi kochani, cóż to oznacza, że dobry pasterz jest pełen, pełen zaufania? Przede wszystkim dobry pasterz, jak, jak słuchaliście w piosence, zostawił swoje owce i poszedł szukać tej jednej zagubionej. Dlatego, bo ufał swoim owcom. Wiedział, że nawet jak je na, ten, na tą chwilę zostawi same, to one się nie zgubią. I Pan Jezus także tobie ufa. Jak będziesz szedł za Panem Jezusem, czy szła za Panem Jezusem, będziesz słuchała głosu Pana Jezusa w czasie mszy świętej, w szkole, w domu, to na pewno się nie zgubisz. Więc zawsze pamiętajmy o tym, że Pan Jezus nas obdarza swoim zaufaniem. Ufa, że będziemy szli za Nim i, i się nigdy Mu nie zgubimy. Idziemy do kolejnej łzy, którą zostawił dobry pasterz. Tutaj ją tutaj pokażę. Jest kolejna łza.
A w tej, pod tą łzą mamy napis: Dobry pasterz szuka swoich owiec. No, żeby mi się tutaj to... Momencik, o, tak, żeby mi się przekręcił monitor. O, właśnie, dobry pasterz szuka swoje, swoich owiec. Słuchajcie, Pan Jezus nigdy nie zostawia, nie zostawia swoich owiec samych. Jak widzi, że ktoś się zgubił, to robi wszystko, żeby tą owcę odszukać. Będzie wam, będzie do nas mówił przez naszych najbliższych. Będzie do nas mówił w czasie mszy świętej, żebyśmy do Niego wrócili. Wtedy, kiedy właśnie narozrabiamy, kiedy gdzieś tam się pogubimy, to dobry pasterz nas będzie uczył tego, żeby wrócić. A w jaki sposób? Trzeba przeprosić Pana Boga w czasie modlitwy, że gdzieś tam żeśmy mu się zagubili i trzeba przeprosić tych, którym zrobiliśmy coś złego. Nie słuchaliśmy mamy, taty, to trzeba potem mamę i tatę przeprosić za to, że no ich nie posłuchaliśmy. Idziemy do ostatniej, do ostatniej y, naszej łzy. Jest nasza ostatnia łza. O, tutaj pasek za, od aparatu zawinął. O, jest. Dobry pasterz jest opiekuńczy. Dokładnie tak, moi kochani. Dobry pasterz jest opiekuńczy, bo się nami opiekuje. Tak jak dobry pasterz musi, musi dbać o to, żeby, tak jak pasterz dba o to, żeby owce miały co zjeść, żeby mm, były bezpieczne, to tak dobry pasterz, czyli Pan Jezus, się o nas troszczy. Jak będziecie w klasie trzeciej, to już będziecie mogli przyjmować Pana Jezusa w Komunii Świętej. A teraz w jaki sposób Pan Jezus się o nas troszczy, żebyśmy nie byli głodni? Właśnie przez to, że do nas mówi. Przez to, że możemy Pana Jezusa usłyszeć na mszy świętej. Kiedy słyszymy czytanie, kiedy uczestniczymy we mszy świętej. Takim ważnym elementem jest modlitwa. To jest też to, że Pan Jezus został z nami właśnie w modlitwie, powoduje, że możemy doświadczyć też tej opieki Pana Jezusa, możemy o tą opiekę prosić w czasie modlitwy. Więc zobaczcie, jak bardzo się Pan Jezus też o nas troszczy, jak się o nas opiekuje. Ale jeszcze chciałbym, żebyśmy dzisiaj na koniec powiedzieli o jeszcze jednym pasterzu. A dlaczego, to zaraz się dowiecie. Na razie zachęcam do oglądnięcia krótkiego przerywnika.
Pan kiedyś stanął na brzegu, szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą.
Razem z Tobą nowy zacznę dziś
Jestem ubogim człowiekiem, moim skarbem są ręce gotowe do pracy z Tobą i czyste serce.
Jak doskonale wiecie, tą osobą, którą przed chwilą widzieliśmy, jest święty Jan Paweł drugi, papież, który pochodził z Polski. osiemnastego maja będzie setna rocznica urodzin Jana Pawła drugiego. Dlatego też będzie konkurs z tej okazji na najpiękniejszy portret Jana Pawła drugiego. Technika jest dowolna. Tutaj dajemy wszelką, wszelką możliwość do, do wykazania się. Pracę należy złożyć do szesnastego maja. One będą też potem w formie takiej prezentacji na naszym na, stro-, na stronie facebookowej naszego przedszkola. Więc zachęcam, żeby się włączyć w ten konkurs i w ten sposób uczcimy setną rocznicę urodzin no, naszego jednego z największych tutaj Polaków, najbardziej znanego Polaka na świecie, właśnie Jana Pawła drugiego. Ja Wam dzisiaj dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Szczęść Boże!